Jak dodać produkt do promocji? Warto na wstępie, na wstępie wspomnieć, że sklep daje do dyspozycji dwie możliwości, zarówno promocję, jak i produkt dnia. Produkt dnia jest tak naprawdę promocją, ale wyróżniającą się dodatkowo wizualnym modułem odliczającym czas do zakończenia promocji. W dzisiejszym filmie jednak pokażę Wam, w jaki sposób dodać produkt do promocji. Aby rozpocząć, przejdź do menu Produkty i kategorie, następnie ponownie Produkty i kategorie i kliknij Lista produktów i kategorii. Za pomocą filtrów lub przewijania odnajdź produkt, który chciałbyś wypromować w swoim sklepie internetowym. Następnie kliknij przy nim ikonę Dodaj do promocji. Jest to taka ikona fiszki. W wyświetlonym oknie możesz określić procentowy upust. Cena podstawowa zostanie wyliczona automatycznie na podstawie wartości procentowej. Jeżeli natomiast zamiast wartości procentowej podasz cenę końcową, sklep automatycznie wyliczy wartość procentową. Dodatkowo, zgodnie z obowiązującym prawem handlowym, należy podać informację o cenie produktu z ostatnich trzydziestu dni przed promocją. Możesz tą cenę wybrać ręcznie lub pozostawić wybór automatyczny. Dodatkowo, jeżeli Twoja promocja ma być ograniczona w czasie, wprowadź datę jej zakończenia. Aby zakończyć, kliknij w przycisk Zapisz. Utworzona promocja na liście produktów w panelu administratora Twojego sklepu internetowego będzie się wyróżniać czerwoną ceną promocyjną i przekreśloną ceną podstawową. Po przejściu na stronę produktu w sklepie internetowym klienci zobaczą informację o tym, że produkt jest w promocji tuż nad zdjęciem produktu, a także zobaczą informację o wartości procentowej upustu.
A jeżeli Ty nie masz jeszcze własnego sklepu, to koniecznie przetestuj go już dziś na sklepywww kropka p l. czternaście dni za darmo. A jeśli chcesz więcej praktycznych porad i tutoriali, koniecznie zostaw subskrypcję i bądź z nami.